Trochę sama jestem w szoku, jak to się potoczyło, bo gdzieś ta 9. edycja Top Model już była dawno. Miałam wrażenie, że już ludzie totalnie o mnie zapomnieli, a później telefon jeden, drugi, trzeci, czwarty i tak się w sumie sama jestem, wiesz, jakby na nowo można powiedzieć w tej sytuacji, o tak.
Pamiętam, jak zachwycała się tobą Kasia Sokołowska. Pamiętam, jak Dawid Woliński porównywał cię do światowej top modelki Iriny Shayk.
Tak.
A ty jednak też bardziej z telewizją się związałaś. Zastanawiam się, czy nie żałujesz trochę tego, że jednak nie bardziej w modę poszłaś?
Wiesz co, ja modelką kiedyś byłam, bo modeling tak naprawdę zaczęłam, kiedy miałam 16 lat, więc ja ten świat już znałam. Poza tym mam syna, więc wyjazdy modelingowe 10 lat będzie teraz kończył w styczniu, więc już jest duży.
A ile synek już ma?
Ale powiem ci, że dla mnie wyjazdy nie były za bardzo takie no na rękę, o w ten sposób, tak? A w Polsce takiego high fashion takiej mody nie mamy, więc no bardzo się cieszę, że poszłam w tą stronę, wiesz. Kamera to jest moje życie, ja to lubię, mogę być sobą, nie muszę nikogo udawać, wiesz. I dużo lepiej się w tym czuję jak w modelingu.
No i w zasadzie my widzowie możemy być wdzięczni, że cię mamy dla nas tutaj w telewizji.
<laughs> Dziękuję.
Wyobrażam sobie, że scenariusz na idealny poranek to jest na przykład wizyta w Mówię Wam w sobotę, ale...
Po pierwsze i super, że jest tak późno, bo ja nie jestem rannym ptaszkiem, Mati, więc naprawdę dzięki Bogu, że zaczynasz tak późno.
<laughs>